No dzień dobry, cześć i czołem. Myślałem, że będę dzisiaj nagrywał z dwóch kamer, ale do DJI ja zapomniałem karty i lecimy dzisiaj tylko na GoPro. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Witam w kolejnym odcinku vloga. Dziś kolejny New Bike Day. Zapraszam. To może tak. Nie wiem, czy coś widać. Spróbuję tak nagrywać. Mi się nie chce ściągać za każdym razem z uprzęży kamery. Jestem w Bielsku Białej, w swoim prawie rodzinnym mieście u mamy, więc nie mogłem nie skorzystać z okazji. Zabrałem ze sobą Canyona i wybieram się w drugą przejażdżkę. Wybieram się w drugą przejażdżkę tym rowerem, tym razem w góry. W górach jeszcze śnieg leży, więc nie wiedziałem, jak się ubrać. Zabrałem ze sobą trzy warstwy. Długie spodnie, bipsy. Mijam kolarzy górskich. Zupełnie inny klimat. Czuję się troszeczkę obco w tym świecie, mimo wszystko. Jednak od gravela bliżej mi do szosy niż do MTB. No ale zobaczymy. Ja jestem na rowerze hardtailu, tak zwanym sztywniaku. Przed chwilą mijało mnie parę osób na fullach enduro. Jadą pewnie sobie zjeżdżać po okolicznych singielkach. No a ja co? No ja się pakuję chyba w jakiś śnieg. No ale wypróbujemy te moje opony na suche warunki na tym śniegu. I wypróbujemy w ogóle klimaty górskie, więc mam tak naprawdę kolejny dzień z Canyonem. Jadę sobie teraz w kierunku Wapienicy. Stamtąd pojadę na Jaworze. I z Jaworza postaram się wjechać na Błatnią, czyli tam. Nie wiem, czy to dobrze mój palec wskazuje i czy to widzicie. Potem z Błatniej dostanę się na Szyndzielnię, czyli tam, gdzie widać tą wieżę.
Jak widać pewnie na tych obrazkach jest tam jeszcze śnieg, więc się troszeczkę boję, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No i w zależności od czasu mam zamiar jechać około 3 godzin. W zależności od tego, ile mi to zajmie, to albo jeszcze zjadę sobie z Szyndzielni na Kozią Górkę, tam są singielki takie i sobie tam jeszcze spróbuję na tych singielkach pojeździć. No a więc tej Koziej już bym wrócił na Kozią w Bielsku. <laughs> Na Sarni Stok. Natomiast jeżeli będę miał mniej czasu, to z Szyndzielni zjadę sobie już przez Dębowiec, czyli tutaj przez tą górkę. Zjadę sobie na dół i wrócę na Sarni Stok. Jest pięknie. Jest chłodno, bo około 8 stopni, ale w słoneczku jest fajnie. Jest co prawda takie rześkie powietrze, chłodne, ale słonecznie i to jest piękne. No to skończył się asfalt, zaczyna się las. Na razie droga przejezdna nawet gravelem. O, i się zgubiłem. No proszę, przecież tu nie ma żadnej drogi. A, okej. Czyli że co, że ja muszę tędy teraz? A proszę, takie pierwsze przeszkody prawdziwe. I że co, teraz tu w dół? No tu w dół. Ja w tym... Dzisiaj jest 24 kwietnia. Dzisiaj miała być Pyra Trail w Wielkopolsce, no ale została odwołana, przesunięta na czerwiec. Ale główny start tego sezonu, jak pewnie wiecie, to jest Carpatia dla mnie. Czyli ile mamy jeszcze? Maj, czerwiec, lipiec, sierpień. 4 miesiące, a ja pierwszy raz wyruszam dzisiaj w góry. Czyli mam 4 miesiące na to, żeby podszkolić swoją technikę. No bo kondycję wyrabiałem przez całą zimę na trenażerze i na gravelu. A teraz wypadałoby troszeczkę poszkolić technikę. No nic. Pierwsza próba. I co teraz?
No bo tam jest jakaś ścieżka. No dobra. No tak tu to tu. Uwaga, moje zimowe buty, które ostatnio opisywałem. Ciekawe, czy przemokną w wodzie. Nie przemokły, na razie przynajmniej. I co to tu? Ach, ale ten rower jest lekki. No to chyba tu. Dobra. To Strava mi narysowała taki ślad. Zobaczymy, przy okazji przetestujemy, jak Strava rysuje ślady w górach. Bo mimo, że ja stąd, mimo że mieszkałem przez kilka ładnych lat w Bielsku, to no to wtedy właśnie na rowerze za dużo nie jeździłem górskim. Po górach trochę chodziłem, ale głównie szlakami, a tutaj poza szlakiem mnie wyprowadziło. O! O! Dobra. O. I to jest to. Dobra, dzisiaj w ogóle dużo nowości. Dobra, przestanę zaraz gadać, obiecuję. A dzisiaj mam w ogóle dużo nowości, bo tak, po pierwsze, tak naprawdę pierwszy raz na dobre jadę w pedałach Luka Extra Craze. Podobno lepsze, mają lepsze podparcie stopy. Zobaczymy. Po drugie, po raz pierwszy jadę z plecakiem na plecach. Zawsze jeździłem z torbą podsiodłową, a że tutaj mam opuszczaną sztycę, to sobie założyłem plecak, żeby wypróbować też ten wariant. Zobaczymy, jak się jeździ. Co tu jeszcze nowego? No oczywiście nowy rower, no ale to jest oczywiste. No i góry, terenowe góry. Po raz pierwszy od dawien dawna. Więc sporo nowości dzisiaj. O, ale fajnie. Już czuję, że jest frajda. Czuję, że jest pięknie. Nawet rower mi się udało postawić tak, jak stawiają na kanałach rowerowych. Wyższy poziom wtajemniczenia. Ale tu jest pięknie. Rozglądajcie się ze mną. Czujecie ten zapach? Słyszycie ptaszki? A słyszycie też piłę. Baja.
No to pierwsza wspinaczka górska zaliczona. I nagroda trochę płaskiego. Cudownie. Odblokowałem amortyzator. Ktoś z Was pisał w komentarzu do filmu z pierwszej jazdy kanionem. Tak jakby powątpiewał w moje informacje, że manetka wciśnięta to tutaj w kanionie amortyzator odblokowany, a w ten sposób manetka, o, to jest zablokowany. Nie wiem, czy to widać. O. Znaczy on jest oczywiście nie całkowicie zablokowany, tylko przyblokowany. Natomiast zobaczcie teraz, jak wcisnę manetkę, to mam go, o, jak pięknie amortyzuje. No więc tutaj jest widocznie odwrotnie. No trochę się boję na tych oponach te błotka tu pokonywać, no ale cóż, trzeba próbować. Ła! Ale z drugiej strony te 2,35 z przodu robi robotę. Aż mi teraz przez głowę przeszło, że może by Baltic Bike Challenge pojechać tym rowerem. W końcu te piachy na plaży. Taka opona dałaby na pewno sobie lepiej radę niż gravelowa. Dobra, bo się zagadałem i się zgubiłem. No dobra, to mój pierwszy zjazd górski, muszę to nagrać. Sztyca opuszczona w dół, się boi tych opon. A jak ja. Jeszcze po prostu nie wiem, jak się ten rower zachowuje. Dlatego tak się nie odważam na nim. No właśnie. Zjazdy to jest coś, co trzeba poćwiczyć. Właśnie przeczytałem komentarz pod poprzednim filmem, że jeżeli chce się podszkolić przed Karpatią, to poleca mi ktoś szkolenie w fundacji, jakiejś Pomba czy Plomba. Dzięki, sprawdzę. Tak, myślę o jakimś szkoleniu, zdecydowanie. Bo o, właśnie to widzicie, to co teraz właśnie robię, to jest dość nie dla mnie obce i niebezpieczne. Ale i tak czuję się o wiele pewniej niż kiedykolwiek na jakimkolwiek rowerze.
Ale fajnie. Jeszcze mam te buty SPD, kurczę, i oczywiście niby umiem na nich jeździć, ale o kurde, stromo. Tego pewnie tutaj nie widać, ale jest naprawdę stromo. Myślę, że jest z 10 stopni w dół. A trochę strach. No, spróbuję. Obciążam tył. Abym tylko sobie na tych kamerdolcach nie... O! Nie przebił się. A, tak dobrze, że nie ma śniegu. A boję się puścić tak zupełnie. Hamuję cały czas. O! A! A! No. Jednak co się stało? Po prostu nie miałem wpiętych butów. I jakoś noga poleciała z pedału. A i tyle było podjeżdżania, żeby znowu zjechać. A zaraz trzeba będzie znowu podjeżdżać. No to czeka mnie pierwsze podprowadzanie. Po pierwszy wypych. Z braku techniki i dobrych opon. Oczywiście na filmie nigdy nie widać stromizny w ten sam sposób, jak jest w rzeczywistości. Ale wierzcie mi, że jest ta stromizna duża. Jedno jest pewne, taki rower to można wypychać. To jest piórko. Oczywiście, jak dojdą do tego torby na Karpatii, to już tak różowo nie będzie. A mi Strava narysowała ślad. Bardzo przyjazny, nie ma co. A dobra, tak trening to trening. Tak sobie na bieżąco czytam komentarze od was z najnowszego filmu, który się dzisiaj ukazał, czyli z pierwszej jazdy kanionem. Ktoś zapytał, czy ten błotniczek coś daje. Daje, daje i to dużo daje. Przede wszystkim chroni amortyzator, amortyzowany widelec, który jak widać jest czyściutki. O, rama, nogi moje dostają błoto, no ale trudno. To się oczywiście też dostaje do suportu. To błoto niestety. No ale przede wszystkim widelec jest chroniony. Więc taki błotnik coś daje.
Jedziemy dalej. Spostrzeżenie z tej dzisiejszej jazdy po górach moje jest takie. Nie tyle spostrzeżenie, co taki dylemat mi się w głowie pojawia. Czy Karpatię jechać w butach SPD? Czy by nie trenować już jednak na platformach jakichś porządnych, nie kupić sobie jakichś porządnych butów, bo no co by nie było, dość ciężko się w takich butach z systemem SPD chodzi. Nawet jeżeli są to buty górskie przystosowane do chodzenia, to nie jest to idealne łażenie po takich kamieniach. Przynajmniej w tych moich zimowych Northwave'ach. Nie idzie mi się teraz zbyt dobrze. Jakie wy macie doświadczenia z Karpatii albo podobnych tras? SPD czy platformy? Czy za miesiąc, półtora muszę podjąć jakąś decyzję i trenować już w odpowiednich butach i odpowiednich pedałach. O, podlizłem tyle. Mamy pierwszy śnieg. A, pierwszy śnieg z tych ostatnich. Nie chcę, żeby znowu Andrzej mówił, że narzekam. Ale no, strawa dała po prostu. Tego oczywiście nie widać na nagraniu. Tak dobrze. Ale to jest po prostu z 20% nachylenia. Ej, i nie ma żadnej ścieżki, idę po prostu po jeżynach jakichś, no. Andrzeju, pozdrawiam cię. Ach. Ach.
Bez roweru byłoby tutaj ciężko podejść. Panowie pachurscy, jakbyście chcieli urozmaicić trasę Karpatii, to proponuję zjazd na Błatnią przez Jaworze Załęże śladem mojego dzisiejszego treningu. To byłby dopiero początek Karpatii. Jest cywilizacja. O. O. Tamten dym lizł. O Boże. O tamten dym. Ale bajka. Błoto, stromo, ciężko, ale bajecznie. No, się zaczyna. Niestety. Opona Maxxis Aspen 225 nie radzi sobie zupełnie w tym śniegu. A szczerze mówiąc, to myślałem, że już tego śniegu nie będzie dzisiaj. A tu proszę. Jednak. To choćbym bardzo chciał, to nie dam rady jechać po tym śniegu. Zakopuje mi się koło totalnie, grząźnie. Ale cel mój, jeden z pierwszych celów osiągnięty. Schronisko na Błatniej. Mamy sprzedaż na wynos. Co my tu mamy na wynos? A, to kawkę trzeba by. Ojejku, bigos dwie dyszki. No, płatność tylko gotówką. Oh my god, a ja nie mam gotówki. Trudno, trzeba się będzie zadowolić czekoladą. Z cyklu uczcie się na moich błędach. Jak wybieracie się w góry, czy to pieszką, czy rowerem, bierzcie gotówkę. No, to jest czekoladka studencka. Co prawda zakupiona w Polsce, w sklepie osiedlowym u mojej mamy. Nigdy nie przepadałem za studencką czekoladą, ale ona ma tyle tego różnego, tyle tych wspomagaczy i dopalaczy, że postanowiłem tym razem zakosztować.
Porzo. Przepraszam, że z pełnymi ustami, ale bardzo Wam dziękuję za wszelkie pytania. Tak jak mówiłem, będę się starał na nie odpowiadać na bieżąco, ale też w kolejnych odcinkach vloga. Jak ich się zbierze więcej, to opowiem jakoś hurtem, a na takie bieżące będę się starał odpowiadać na bieżąco. Ale patrzcie to! Brenna i okolice trasy MTB. Tu jest trochę tych tras. Jak przyjechałem, pokażę może. Łak, pięknie. Mam tylko nadzieję, że na Karpatii będzie cieplej. Teraz to już trochę zimno się robi. A nie chcę mi się bluzy zakładać. Ła! Ale mi ujechała opona na wodzie. A niestety teraz podejrzewam cały odcinek do Szyndzielni, albo prawie cały będę musiał pokonać pieszo. Chciało mi się gór. No proszę bardzo. Tego to się nie spodziewałem aż tak. Kilka kilometrów już po prostu idę. To jest taki śnieg, że no jest po prostu koło się w miejscu kręci, boksuje. Nie ma szans na tym śniegu. No on był jeszcze jakiś twardszy, taki zmrożony, to może. Ale to jest stopiący się śnieg. No ale jest fajnie, no. Jestem po prostu na górskiej wycieczce. Tylko zamiast kijka mam, podpieram się na leciutkim Exceedzie. No to cała droga. Cała droga z Błatniej. Na Szyndzielnię, na piechotkę. A co my tu mamy? Skrzyczne, Pilsko, Babia Góra. Ładnie. O, a tam Jezioro Goczałkowickie. Znane Wiślakom. O, albo biegiem. Dzień dobry.
Szacun, nie mam pytań.
Daleko pan tak <laughs> pcha tego?
No, różnie.
Paręset metrów trzeba zrobić.
Zmieniam pozycję.
Wie pan, zastanawiam się, bo ja mam elektryka, czym tu pojechał elektrykiem.
Nie pojechałby pan, bo to nie jest kwestia, nie jest kwestia mocy, tylko kwestia zapadających się kół.
Nie. Ale wie pan co, ja mam 2, 4, a pan ma grubsze opony.
No ja mam 2-3, no to tam duża różnica nie jest.
Aha, to są 2, 3, tak? No to nie jest, no.
Przynajmniej zjazd będzie pierwsza klasa, jasne.
Słuchajcie, nie wiem, czy mi styknie baterii, musiałem ją doładować przed chwilą powerbankiem i nie wiem, czy będę mógł podsumować, więc już teraz podsumowuję ten odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. To była epicka wycieczka. Miał być trening, zrobiła się wycieczka, kilka kilometrów pieszo w śniegu, ale fajny trening przynajmniej. Ale teraz mam po prostu wisienkę na torcie. Pierwszy raz w ogóle w życiu będę zjeżdżał tym swoim kanionem i w ogóle pierwszy raz w życiu jakimkolwiek rowerem, single trackiem z Szyndzielni, rock'n'rolla. Zobaczcie, tu właśnie, tu się startuje. Mam nadzieję, że to jest przejezdne i że da się zjechać. No i może coś z tego nagram. Trzymajcie kciuki, żeby bateria trzymała. Na razie. Dzięki za subskrypcję, dzięki za uwagę, za wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć. To co? Jedziemy, tak? Pewnie zaraz sztycę opuścimy. A może i nie. Dobra. Wow. Hehehe. Hehe. O, o. Nie jest to przejezdne. Zupełnie. No to sobie przejechałem. I panie, to jest bez sensu. Taki zjazd. Miała być nagroda! Miała być nagroda, ej! Nie ma nagrody. Ale za to złapałem pierwszą glebę na swoim kanionie. A jeszcze mi się przypomniało, że ja jednak zjeżdżałem już na single tracku, przecież na Wiśle, gravelem. Single track Wisła w Grudziądzu. Ja idę teraz śladami innych, którzy mieli podobne nadzieje i którzy sobie po prostu zrobili tutaj takie skróty. Niestety mi się koło zablokowało już prawie. Dobra, spróbuję jeszcze raz, ale zbyt moja technika jest skromna. Nie no, te opony są po prostu totalnie, totalnie nieprzyczepne. Nie wiem, co to za droga, ale coś tu zaczyna śnieg topnieć. Był zimowy przejazd Wisły 1200. To może teraz zimowy przejazd Karpatii. Że co niby, że którędy? Że jednak pierwszym szlakiem chyba pojadę. No. Dobra. To jedziemy. Coś tu się jedzie. W końcu.
I teraz wiem, po co amortyzacja. No. Gdzie ja jestem, to nie wiem dokładnie.